Przez ostatnie 3 lata udało mi się przejść z tego do tego, a w dzisiejszym filmie przedstawię Ci, jak to zrobiłem i jak Ty również możesz to zrobić. I nie, to nie jest kolejny film, w którym po prostu powiem Ci, żebyś zaczął chodzić na siłownię. Dzisiaj powiem Ci, jak możesz pokonać ten głos z tyłu Twojej głowy, który nie pozwala Ci się zmienić i w końcu stać się, kim zawsze chciałeś być. A dzięki temu będziesz w stanie w końcu zbudować swoją wymarzoną sylwetkę, porzucić dosłownie wszystkie uzależnienia i do tego jeszcze zacząć zarabiać przez internet. Więc zacznijmy z pierwszą częścią tego filmu, którą jest rozumienie Twojego problemu. Widzisz, bez zrozumienia tego, dlaczego nie jesteś w stanie się zmienić, no to nigdy nie będziesz w stanie się zmienić. Bo widzisz, ja przedstawię Ci dokładnie to, co ja zrobiłem, ale to nie znaczy, że to zadziała dla Ciebie. A jeśli to nie zadziała i nie będziesz wiedział, dlaczego to nie zadziałało, no to nie będziesz miał pojęcia, co masz zrobić. Najprawdopodobniej, jeśli oglądasz ten film, to nieraz próbowałeś się zmienić. Zacząć chodzić na siłownię, czy próbować zarabiać przez internet, ale ani razu ci nie wyszło. Miałeś ogromną motywację przez kilka dni, ale później jakoś się odechciało i kompletnie przestałeś to robić. No a później wróciłeś do swojego normalnego życia, czyli przeglądania TikToka i w sumie nie robienia niczego ze swoim życiem. Ale teraz co jeśli ci powiem, że taki cykl, gdzie masz wzloty i upadki, jest totalnie normalny i w fakcie będziesz go miał przez całe swoje życie? Pozwól, że dam ci przykład. Ostatnio zauważyłem, że o wiele trudniej jest mi się skupić. Dosłownie co chwilę brałem swój telefon, coś sprawdzałem albo po prostu sprawdzałem coś na moim komputerze. Kilka dni później stwierdziłem, że mam tego dość i kompletnie przestałem słuchać jakiejkolwiek muzyki i po prostu przestałem się rozpraszać i siedziałem w totalnej ciszy i skupiałem się najmocniej, jak tylko potrafiłem. No ale jakiś tydzień później, co się stało, to zacząłem znowu się trochę bardziej rozpraszać i znowu wróciłem do tego momentu, w którym się tak rozpraszałem. I dopiero w ostatnim czasie zauważyłem, że to powtarza się tak raz na 2 miesiące. I musisz zrozumieć, że nie chodzi o to, żebyśmy stali się najlepszą wersją siebie. Chodzi o to, żeby sprawić, że ta najgorsza wersja nas, którą jesteśmy w stanie zaakceptować, jest tą wersją, którą chcemy być. I pozwól, że wytłumaczę. Pewnie nieraz w bajkach albo gdziekolwiek indziej widziałeś taki moment, gdzie jakiś bohater miał na swoich ramionach takiego diabła i anioła, którzy mówią mu, co ma zrobić. No i dokładnie to samo dzieje się w twoim życiu. Raz słuchasz się anioła, chodzisz na siłownię, czytasz książki, pracujesz nad swoim biznesem, a raz słuchasz się diabła i oglądasz TikToka, jesz śmieciowe jedzenie i tak dalej. I widzisz, co jest naszym zadaniem, to sprawić, żeby ten diabeł na naszym ramieniu mówił nam, żebyśmy dosłownie chodzili na siłownię i czytali książki. No ale teraz na pewno padnie pytanie, to w jaki sposób mogę to zrobić? A żeby tego dokonać, to musimy zmienić to, jak widzisz siebie w swojej głowie. To jest coś, co zajęło mi ponad 2 lata, żeby się tego tak w pełni nauczyć i dlatego właśnie w ostatnim roku zrobiłem tak wielki postęp na siłowni i na moim kanale. A jeśli tej porady nie posłuchasz, to nigdy nie przejdziesz tej transformacji z bycia przegrywem do bycia tym czadem, którym zawsze chciałeś być. Więc to, jak widzisz siebie w swojej głowie, schodzi do tylko i wyłącznie jednej rzeczy, którą są oczywiście twoje przekonania. Przekonania to to, co uważasz za prawdę. Na przykład jedna osoba może twierdzić, że budowanie mięśni jest okropnie trudne, a druga osoba może twierdzić, że budowanie mięśni jest okropnie łatwe. Widzisz, pod przekonaniami jest jeszcze jedna warstwa, której jeśli nie zmienisz, to nigdy nie zmienisz swoich przekonań, a przez to nigdy nie zmienisz swojego życia. A tą warstwą są oczywiście twoje doświadczenia. Ten pierwszy koleś, gdy przyszedł po raz pierwszy na siłownię, najprawdopodobniej nie zrobił tak wielkiego postępu, jak oczekiwał, przez co po prostu twierdzi, że budowanie mięśni jest trudne. I dlatego właśnie on nawet nie próbuje trenować ciężko, bo wie, że po prostu to i tak nie zadziała. Za to drugi najprawdopodobniej, gdy pierwszy raz przyszedł na tą siłownię, no to zbudował przynajmniej tyle, ile oczekiwał tych mięśni, a przez to twierdzi, że budowanie mięśni jest łatwe. A teraz pytaniem jest, jak możesz zmienić swoje doświadczenia? Teraz przedstawię Ci dokładnie, jak możesz w pełni zmienić swoje przekonania tak, aby one pomagały Ci osiągnąć swój cel, a nie to utrudniały. A dzięki temu w końcu będziesz w stanie chodzić na siłownię bez trudu, albo będziesz w stanie usiąść i pracować nad czymś bez odkładania tego na później. A aby te przekonania zmienić, to użyjemy czegoś takiego jak układanie kamieni. Widzisz, twoje przekonania działają jak takie wagi. I teraz weźmy to przekonanie, że mięśnie są ciężkie do zbudowania. Widzisz, gdy ten koleś, który twierdzi, że mięśnie są ciężkie do zbudowania, przyszedł pierwszy raz na siłownię, no to nie zbudował tych mięśni tyle, ile oczekiwał, przez co miał to negatywne doświadczenie. I teraz co się stało, to on dosłownie wziął tą wagę i dorzucił sobie kamień na tą negatywną stronę tego przekonania. A teraz jak można te przekonania zmienić? Przecież nie możemy po prostu cofnąć się w czasie i zmienić to, co się stało, tak żeby nasze przekonania się zmieniły. No cóż, fakt, nie możemy tego zrobić, ale jest jedna rzecz, którą faktycznie możemy zrobić. Najprawdopodobniej nieraz w swoim życiu przeżyłeś koszmar. Obudziłeś się wstać bardzo szybko z łóżka, byłeś cały spocony, twoje serce waliło jak młot i dosłownie nie miałeś za bardzo pojęcia, co się dzieje. I teraz pomyśl o tym, jak to jest możliwe, że dosłownie leżałeś w łóżku i nic się wokół ciebie nie działo, tylko poprzez koszmar rozgrywający się w twojej głowie właśnie miałeś taką reakcję. To prowadzi nas do jednego wniosku. A jest nią to, że twój mózg nie odróżnia tego, co jest prawdziwe, a co jest wyobrażone. I wróćmy do tego gościa, który twierdzi, że mięśnie są ciężkie do zbudowania. Może on dosłownie wyobrazić sobie, jakby chodził na siłownię i faktycznie widział taki zauważalny postęp. A co się wtedy stanie, to zmieni to przekonanie, że budowanie mięśni jest trudne, no a przez to w końcu będzie w stanie zbudować jakiekolwiek mięśnie. A tak jak ci powiedziałem na początku tego filmu, teraz przedstawię ci ten pełny plan działania, który pozwoli ci w końcu zmienić swoje przekonania, a przez to zmienić swoje życie. A ten pierwszy krok jest najważniejszy. Widzisz, jeśli chcesz, to możesz po prostu wypisać dosłownie wszystkie negatywne przekonania, które masz i po prostu zmieniać je tak po kolei, ale to jest strasznie nieefektywne, no bo zajmie ci to mnóstwo czasu i wysiłku. I co my chcemy zrobić, to po prostu wziąć te przekonania, które są dla nas najważniejsze w tym momencie i zmienić tylko i wyłącznie je, żeby odblokować tą taką następną wersję nas. No a zrobimy to poprzez zdefiniowanie twojego celu. A teraz przejdźmy już do drugiego kroku, który jest kluczowy w zmienianiu twoich przekonań. Bez tego kroku nigdy nie zmienisz swoich przekonań, a przez to nigdy nie zmienisz swojego życia. Widzisz, wiele osób co robi, jak na przykład ten koleś, który twierdzi, że budowanie mięśni jest trudne, to często ustawia sobie po prostu cel i na tym koniec. No a jak wiemy, musisz zmienić swoje przekonania, żeby faktycznie być w stanie ten cel osiągnąć. A żeby coś zmienić, no to musisz wiedzieć, co masz zmienić. I dlatego drugim krokiem jest wypisanie wszystkich przekonań, które masz na temat swojego celu. No i na przykład, jeśli twoim celem jest zdobycie dziewczyny, to możesz mieć to przekonanie, że niewiele dziewczyn chce z tobą być i że nie jesteś zbyt przystojny. A teraz przejdźmy do trzeciego kroku, który tak samo jak pierwszy i drugi jest dosłownie kluczowy, żeby twoje przekonania zmienić. Widzisz, teraz zdefiniowałeś swoje własne przekonania i tutaj większość ludzi się zatrzymuje, ale to jeszcze nie koniec. I co ty teraz musisz zrobić, to znaleźć przekonania tej wersji ciebie, która faktycznie jest w stanie ten cel osiągnąć. I co w 99% przypadków musisz zrobić, to po prostu te przekonania odwrócić. I dla przykładu weźmy to przekonanie, że niewiele dziewczyn chce z tobą być i że nie jesteś zbytnio przystojny. Co musisz zrobić, to po prostu je odwrócić i wyjdzie ci, że jesteś przystojny i że wiele dziewczyn chce z tobą być. Ale ten ostatni krok jest tym, co naprawdę zmieni twoje życie. Bez niego nigdy nie zmienisz swoich przekonań, a przez to no, nigdy nie przejdziesz tej transformacji z przegrywa do czada, którą ja przeszedłem. W książce Psychocybernetyka Maxwella Maltza wyczytałem kiedyś, że naukowcy postanowili zrobić pewne badania. Wzięli oni kilku mężczyzn i postanowili podzielić ich na dwie grupy. Pierwsza grupa miała za zadanie grać każdego dnia 2 godziny w koszykówkę na boisku i po prostu trenować. Za to druga grupa miała również za zadanie grać w koszykówkę, tylko że nie na boisku, tylko w swojej głowie. Czyli po prostu miała za zadanie wyobrażać sobie, jakby grała w koszykówkę. I rezultaty tego badania kompletnie rozwaliły mi mózg. Pierwsza grupa, która fizycznie grała na boisku i dosłownie no, używała siły, pociła się i tak dalej, poprawiła się o 24%. A ta druga grupa, która siedziała w domu i po prostu wyobrażała sobie, jakby gra w koszykówkę, poprawiła się o 23%. A dlatego właśnie tym ostatnim krokiem jest używanie twojej wyobraźni. Chcę, abyś na kartce miał gdzieś zapisane te twoje odwrócone przekonania. I co chcę, żebyś robił teraz każdego dnia, to po prostu usiadł na, nie wiem, 5-10 minut i po prostu wyobraził sobie, jakby to przekonanie już było prawdziwe. No i jak możesz to zrobić? No i znowu weźmy to przekonanie, że niewiele dziewczyn chce z tobą być i że nie jesteś zbytnio przystojny. I aby zmienić to przekonanie, to możesz wyobrazić sobie dosłownie, jakbyś przed, nie wiem, korytarzem w szkole czy cokolwiek i po prostu wyobraził sobie, jakby kilka jakichś dziewczyn na ciebie patrzało. Ale jest jedna bardzo ważna rzecz, o której musisz pamiętać, gdy to sobie wyobrażasz. A jest to to, że musisz czuć te emocje związane z tym wydarzeniem. Więc gdy wyobrażasz sobie, jakbyś szedł tym korytarzem i te dziewczyny na ciebie patrzały, to poczuj tą taką pewność siebie, czy cokolwiek innego tam chcesz poczuć. I wiem, że to brzmi głupio i jakby to miało w ogóle nie zadziałać, ale gwarantuję ci, że po miesiącu, nawet nie, po 2 tygodniach albo <laughs> nawet po tygodniu zauważysz ogromną różnicę w tym, jak się zachowujesz i jak po prostu postrzegasz rzeczywistość. Ale żeby to wszystko zadziałało, no to musisz faktycznie podjąć działania. A jeśli masz z tym problem i nie jesteś na to wystarczająco zdyscyplinowany, to stworzyłem pełny poradnik do dyscypliny, który możesz obejrzeć tutaj.